Ferie z widokiem na Giewont to propozycja warmińskiego duszpasterstwa młodzieży. I tu od razu pojawia się pierwsze pytanie. Dlaczego z widokiem na Giewont? A dlaczego na przykład nie z widokiem na warmińsko-mazurskie jeziora? Po co wyjeżdżać na południe Polski? Czy tylko po to, aby się modlić, czy żeby spędzić ten czas również w inny sposób? Odpowiedzi poszukamy dziś w programie Kwadrans dla Wiary. Bartosz Gołębiowski, zapraszam. Będzie jazda na nartach, będzie śnieg, będzie biało, będzie modlitwa i będą góry. Gdzie? No oczywiście na południu Polski, a taką ofertę ma dla Państwa Warmińskie Duszpasterstwo Młodzieży. A skoro o tej młodzieży, o tym duszpasterstwie mowa, to są oczywiście moi goście. Ksiądz Kamil Wyszyński, witam serdecznie, szczęść Boże, diecezjalny duszpasterz młodzieży i Marta Kowalska, wolontariuszka tegoż duszpasterstwa.
Szczęść Boże, witamy serdecznie.
Szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże. No właśnie, przed nami ferie z widokiem na Giewont. Już od dziesięciu lat?
Od dziesięciu lat jeździmy z młodzieżą na przeróżne wyjazdy, jest ich mnóstwo. Jak pan redaktor wspomniał, już niebawem kolejna edycja, już mi ciężko liczyć tych wszystkich edycji wakacyjnych, zimowych, ale tak, kolejna edycja ferii z widokiem na Giewont to taka nasza nazwa własna, wakacje z widokiem na Giewont, ferie z widokiem na Giewont, wakacje z widokiem na morze, które też już wpisały się w naszą historię, więc mamy dziesięć lat potężnych e, organizowania wyjazdów dla dzieciaków i młodzieży.
Mhm.
No i przed nami już niebawem e, właśnie zimowisko, drugi tydzień ferii naszych e, na, e, w naszym województwie warmińsko-mazurskim. Jedziemy na południe Polski, żeby z całym autokarem, pięćdziesiątką młodzieży i dzieciaków pięknie spędzić czas.
No i w tym gronie była już Marta Kowalska, która jest z nami.
Tak jest.
Marto, co można o tych wyjazdach powiedzieć? Bo z jednej strony jest to wyjazd na ferie, a przecież można by było robić tysiące innych rzeczy, a tutaj jednak spotkanie z Bogiem. Więc jak to było w Twoim przypadku? Jakie wrażenia?
No, był to dla mnie piękny czas, który tak naprawdę rozpoczął moją taką większą przygodę z Kościołem i z taką, z takim, yy, żebym się zaangażowała we wszystko. Tak fajnie było to zrobione, bo każdego dnia wstawaliśmy, mieliśmy mszę świętą, która tak dawała nam powera na cały dzień. Potem właśnie byliśmy w górach, tak yy, i na nartach, i żeby się przejść. Jak dochodziliśmy gdzieś, to też zawsze była modlitwa. Było to tak pięknie zrobione, że no każdy się zbliżał do tego Boga, poznawał różnych, różnych ludzi, którzy tak no, zostali z nami na bardzo długo, do teraz mamy kontakt. Jedziemy teraz na drugą edycję właśnie też wszyscy razem, więc no, to był piękny czas, który był tak no, nie do zapomnienia.
A jaka jest idea? Dlaczego Giewont? Dlaczego, yy, dlaczego tam?
Dlaczego Giewont? No bo z jednej strony atrakcja, stolica zimowa Polski, Młodzież, która jest na Warmii i mnóstwo młodych ludzi pokochało góry.
Mhm.
To trochę wyszło trochę z mojej inicjatywy, nie ukrywam.
Z mojej miłości do góry.
To tak.
<laughs>
<laughs> Kiedyś zaproponowałem młodzieży, jak jeszcze byłem wikariuszem, że chodźcie, pojedziemy gdzieś nad jezioro. Fajnie spędzić czas, to młodzież mówi, nie, gdzie jezioro, gdzie, to jest niemożliwe.
Mamy tych jezior tyle. Mhm.
No i nie zorganizowałem tego wyjazdu nad jezioro. U nas nie ma co ukrywać, albo góry, albo morze. To wchodzi w grę. Miłość do gór, ale przede wszystkim to, co taka idea chyba głównie mi przyświecała, że kiedy sam pojechałem i doświadczyłem gór, Podhala, ludzi tam żyjących, to doświadczyłem jednego bardzo mocnego takiego elementu naszego życia, jakim jest wiara. Ludzi wierzących, górali. Ja jestem tym szczęśliwcem, który poznał kilka rodzinek w górach. Z jedną jestem bardzo mocno zaprzyjaźniony. Oni już traktują mnie jak swojego. Widzę, jak przeżywają swoją wiarę, jak przeżywają swoją miłość do Polski, jak przeżywają swoje bycie w rodzinie. To to chyba trochę mnie pociągnęło do tego, żeby, słuchajcie, zacznijmy organizować, no bo mówiąc o samej idei organizowania wyjazdów, to jest wpisane w duszpasterstwo młodzieży. Czy my chcemy, czy nie chcemy, trzeba zorganizować czas dla młodych ludzi, dla dzieciaków, dla młodzieży w wakacje, bo nasza formacja nie kończy się w czerwcu z ostatnim dzwonkiem. Dlatego jeździmy, to jest naturalne i to jest wpisane w każde duszpasterstwo młodzieży w Polsce. I dlatego postanowiliśmy, że jeśli tam jest silna wiara, u nas czasami z tą wiarą jest różnie na północy Polski, to ja bym chcia- chcę wam, droga młodzieży, pokazać tą wiarę górali.
Okej, tu jest misja, no bo ksiądz jako kapłan po, jakby z tą misją, że no zajmuje się tym duszpasterstwem, no to muszę to robić.
Tak.
No a wy? Dlaczego na to odpowiadacie? Można zapytać wprost, po co wam Bóg w ferie? Przecież można było odpocząć i od szkoły, i od religii, i od lekcji, trochę poleniuchować, trochę pospać, a jednak tam jedziecie. Po co?
Ponieważ to jest no, niewyobrażalny czas, który przeżywamy właśnie i bardzo nas to zbliża do Pana Boga. I zawsze jak wracamy, to jesteśmy tacy naładowani energią właśnie, żeby działać po feriach i żeby pojechać kolejny raz. I właśnie jest to taki przepiękny czas, który zbliża i do Pana Boga, i do nas samych, i dużo osób po, po takim wyjeździe chce dołączyć do jakiejś wspólnoty, zacząć się angażować. No jest to genialny czas.
I nie ma tylko ciągłej modlitwy, jest luz taki feriowy również?
No tak, no pewnie, że tak.
Mhm.
Jest wszystko idealnie połączone ze sobą i nie ma ani za dużo tego, ani tego i właśnie ta modlitwa jest tak po prostu super. Po prostu ja naprawdę jak wspominam, to dla mnie to jest genialne.
Jest na pewno jeden minus.
Je, są minusy? Nie wierzę.
Tak, bo młodzież i dzieciaki bardzo nie cierpią wcześnie wstawać.
Mhm. A, a właśnie, to, to, to właśnie od razu.
<laughs> A my bardzo wcześnie wstajemy w górach.
Dobrze, to od razu zapytam o program. Co to, co to oznacza, co oznacza, że wcześniej wstajemy?
Program, jakby pan, jakby pan redaktor spojrzał na nasz plan Kolonijny czy zimowiska, on jest tak wypchany na maksa, że rodzice mówią, że dzieci i młodzież nie mają kiedy do rodziców zadzwonić.
O piątej rano? A to w sumie dobrze nawet. Od tych telefonów trochę.
Bardzo dobrze. Tu, tak, temat telefonów jest też bardzo mocno ruszany, bo my nie używamy telefonów podczas naszych wyjazdów.
Od, zosta-, zosta-, mhm, mhm. Są odłożone gdzieś całkowicie?
Yy, używamy je tylko wtedy, kiedy jedziemy na wycieczkę albo na narty, żeby porobić sobie fajne relacje.
A w ciągu dnia macie taki nakaz, że odkładamy telefony, czy jak?
Yy, zachęcamy młodych ludzi.
Okej. No dobra, a co z tym programem? O której wstajemy?
Yy, no, zazwyczaj wstajemy siódma trzydzieści, <laughs> Bo waka-
A to boli?
Troszeczkę tak.
<laughs> Troszkę boli.
wakacje albo ferie. Oczywiście rano zawsze poranny apel, gdzie mamy taką musztrę a la harcerską z hymnem państwowym, bo uczymy ich patriotyzmu, modlitwami.
Mhm.
Nasz, naszym patronem jest Karol, więc rano też i oprócz tego naszego porannego paciorka.
Karol Aku- Acutis.
Tak, tak, naszego porannego paciorka jeszcze jest modlitwa do Karola.
Mhm.
Później idziemy wszyscy na śniadanie o godzinie ósmej. No i albo je, zawsze jest kolejna rzecz, którą młodzież bardzo nie lubi, sprzątanie swoich pokoi. To już taki klimat już bardzo kolonijny.
Aj.
Dbamy, choć rodzice od razu po wyjeździe mówią, proszę księdza, nie wiem jak ksiądz to zrobił, ale moje dziecko nauczyło się zamiatać i odkurzać.
Zamiatać. Mhm.
Tak, to jest i zmywać naczynia czasami.
No dobra, ale jak oglądałem waszą rolkę, dokładnie księdza rolkę na, w mediach społecznościowych, to tam program jest nawet przewidziany z nauką jazdy na nartach. Macie też na to czas, możliwości?
Oczywiście, że tak. To są takie dwa najważniejsze bloki dla nas. Albo jazda na nartach, albo które, drugi, kolejnego dnia chodzenie po górach, no bo chcemy z tego miejsca skorzystać.
Mhm.
My nie jedziemy tam, żeby siedzieć w ośrodku, więc praktycznie siedemdziesiąt procent czasu w ciągu dnia, no to jest wyjście na zewnątrz.
A na Giewont wchodzicie?
Byliśmy raz na dziesiątą kolonię.
O!
To było niesamowite.
Mhm.
Zabraliśmy pięciu uczestników plus pięciu opiekunów z przewodnikiem. Reszta grupy siedziała sobie na krupówkach, a my weszliśmy na Giewont. Tak, żeby uczcić z tortem <laughs> wtedy dziesiątą kolonię wakacji z widokiem na Giewont. Więc chcemy uczyć też dzieci tego, czego nie mamy tutaj na miejscu, czyli nart. Jest mnóstwo młodych ludzi, którzy na naszych wyjazdach nauczyli się jeździć, bo jeździmy przez trzy dni, mamy instruktorów i trzeciego dnia już dzieciaki czy młodzież zjeżdża na nartach. I to jest dla nich też taka satysfakcja i misja, że chcą się czegoś nauczyć.
Okej, to, to mamy narty, mamy zamiatanie, mamy ścielenie łóżek, a Marta, w twoim przypadku jakie owoce przyniosły te, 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 te wyjazdy? Może czegoś się nauczyłaś, nie wiem.
No ja jak wróciłam z zimowiska ostatniego, to tam w ogóle nie używałam telefonu, właśnie tak jak ksiądz powiedział.
Mhm. No właśnie, i jak to jest?
No generalnie nie ma się po pierwsze czasu, a po drugie chęci, bo ten, te, mamy ten program tak zaplanowany, że no tak nie chce się tego telefonu używać. Ja wróciłam do domu, no i tak ciężko było na ten telefon spojrzeć. Miałam godzinę dziennie, może maksymalnie dwie, no a wcześniej przed koloniami nawet zdarzało się, że miałam po sześć godzin dziennie na telefonie, więc tak, sześć godzin dziennie, więc jest, jest to duża różnica.
Sześć godzin dziennie, wiszenia. Mhm. Czyli można powiedzieć, że to są takie korzyści nie tylko duchowe, ale też takie codzienne, tak?
Tak jest. Zdecydowanie tak.
No dobra, bez telefonu, z Panem Bogiem, na nartach, na jak długo?
Jak długo? Siedem dni.
Mhm.
Siedem dni, z których wykorzystujemy właśnie na pobyt tam. Wakacje mamy dłużej, bo są ośmiodniowe, czy nad morzem, czy, czy też również w Zakopanem, żeby wykorzystać właśnie ten czas jak naj... Chcielibyśmy dłużej, ale no oczywiście finanse, które nam nie pozwalają. My chcemy, żeby było to jak najdłużej, ale wiemy, na ile stać rodziców, choć też jako Warmińskie Duszpasterstwo Młodzieży szukamy dofinansowań, wygrywamy też konkursy, dzięki którym możemy taniej pojechać na wyjazdy, półtora procenta, który nam bardzo też mocno pomaga w tym, żebyśmy mogli wykorzystać ten czas. Jak patrzę tak z perspektywy czasu, tych kolonii było już niesamowicie wiele. My wywozimy około dwustu dzieciaków w wakacje i w zimę, bo jeździmy na rekolekcje, obozy, jeździmy właśnie na zimowiska czy wakacyjne kolonie. Ale to, co przede wszystkim chcemy też im pokazać, tego Pana Boga, tematy formacyjne, bo to też jest bardzo ważne, bo my możemy odpoczywać sobie, pomodlić się, ale tutaj też zadaniem księży jest to, że budujemy specjalny program formacyjny, a później to, o czym już powiedziała Marta, na koniec chcemy ich wysłać do konkretnych wspólnot, czyli mówimy, zobaczcie, macie miejsce dla kościo- w kościele.
Siejemy, siejemy ziarenko.
Tak, i to, co jest niesamowite, że mnóstwo młodzieży czy dzieciaków, która jeździ z nami, bo to też trzeba mocno dodać, to są dzieciaki spoza wspólnot, tak?
Mhm. Mhm. Okej.
Czyli które nie mają wspólnego nic z Kościołem.
Czyli to nie jest takie hermetyczne środowisko, zapraszacie z zewnątrz.
Oczywiście, że nie. Tak, tak.
No dobra, a w, w tym roku kiedy jest wyjazd dokładnie?
dwudziestego szóstego lutego,
Lut-, lutego czy stycznia?
dwudziestego pierwszego sty-, dwudziestego szóstego stycznia do pierwszego lutego.
S-, y, stycznia, właśnie. To jest pierwszy turnus, będą kolejne?
No ten zimowy to jest jeden oczywiście.
Okej.
No i w wakacje już planujemy kolejne wyjazdy.
Dlaczego pytam? Bo niestety, drodzy Państwo, chyba na zakończenie musimy powiedzieć tę najgorszą wiadomość, że nie ma wolnych miejsc, tak?
Jaką? <laughs> No nie ma, bo kiedy wrzucamy ofertę do internetu, już mnóstwo dzieciaków, rodziców, którzy już czekają i się pytają, kiedy ten wyjazd jest, zgłaszają się i zawsze dzieciaki są.
Mhm. Ale można już pomyśleć o wakacyjnym, już pilnować terminu na wakacje.
W wakacje mamy dwa turnusy do Zakopanego.
O!
Jeden turnus e, rekolekcji młodzieżowych e, do Jastarni, e, więc jest tych wyjazdów.
Marta, będziesz w tym roku?
Będę na pewno. Na pewno się wybieram.
Na pewno, zapisana, opłacona.
Na pewno. Tak, opłacona, zapisana.
I polecasz.
Bardzo polecam.
No to pięknie. My również, drodzy Państwo, polecamy. Dziękuję serdecznie Państwu za, za Państwa uwagę. Moimi gośćmi byli ksiądz Kamil Wyszyński, diecezjalny duszpasterz młodzieży, zakochany w górach, góral z Warmii czy z Mazur?
Dziękuję. Ciężko mi to powiedzieć. <laughs>
<laughs> I Marta Kowalska, wolontariuszka, która również uczestniczy w feriach z widokiem na Giewont. A o feriach rozmawialiśmy. Niestety wolnych miejsc nie ma, ale mogą Państwo duchowo połączyć się z młodzieżą, trzymać za nich kciuki, bo owoce są ogromne i pomyśleć o wakacyjnym wyjeździe. Dziękuję, kochani, że byliście z nami. Dziękuję
Dziękujemy.
Dziękujemy.
serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym programie Kwadrans dla Wiary. Do zobaczenia.